Cześć, dzisiaj chciałem porozmawiać o, o tak naprawdę początkujących e, traderach, o tym, jak to, jak to czują, jak to widzą całą tą giełdę. No oczywiście to wszystko będzie też e, na podstawie mojego e, doświadczenia. Tu wyrysowałem taką e, prostą grafikę, gdzie widzimy e, początkujący trader zero jeden rok, tak, średnio jeden pięć, no i zaawansowany pięć siedem. No i co tutaj widzimy? Tutaj górna część pokazuje jakby pewność siebie, pewność swojej przyszłości na giełdzie, czyli początkujący, wyjdzie mu parę trade'ów, tak, to widzi po prostu świetlaną przyszłość siebie na giełdzie, że już wszystko, wszystko po prostu będzie ładnie, pięknie szło. No i średnio mniejszy, zaawansowany, jeszcze mniejszy, bo po prostu jest tego świadom, że wszystko może się wydarzyć, tak? Że tak naprawdę wszystko może nastąpić na tym świecie, tak więc nie ma rzeczy pewnych, pewniaków, tak, że ten na pewno wygra, tamten przegra. No a tutaj jeśli chodzi o fundamenty, to oczywiście początkujący ma minimalne bądź zerowe, średnio większe, zaawansowany, coraz większe. I tutaj w ostatnimi czasy właśnie z Polski i też z różnych innych krajów rozmawiałem z początkującymi traderami, tak, na temat tego, no skąd biorą wiedzę, tak. No oczywiście pierwsze co, to padło to, że to są backtesty, tak, że backtesty to jest właśnie jedyne źródło doświadczenia, jedyna taka odpowiedź rynku w ich stronę. Nic więcej nie mają, tylko to, tylko, tylko właśnie backtesty. Nie ma żadnej historii transakcji, nic więcej, tylko backtesty mówią, czy jesteś dobry na giełdzie, czy jesteś kiepski, tak? No i, i dzięki temu, że backtest wyjdzie naprawdę bardzo dobrze, no a to oczywiście można dopasować po prostu jakby naszą strategię pod te dane, które, na których właśnie testujemy, tak? No i wtedy właśnie tutaj czujemy, że odkryliśmy sekret rynku, że, że rynek jest nasz, tak? Że mamy, <laughs> pamiętam jak ktoś powiedział, mam patent na rynek, że będę już bogatym milionerem. To jest, to jest właśnie taka piękna wizja, ale niestety bardzo krótkotrwała. I czujemy, że po prostu wszystko jest przewidywalne, tak, że na backteście idealnie, ładnie, pięknie poszło, to w rzeczywistości również będzie, będzie tak i tak właśnie będzie to wyglądać, tak, że moje strategie są nieomylne, no bo testowałem ich na backtestach, sto dziesięć pewności do siebie. No i tutaj właśnie chciałem porozmawiać o tych, wcześniej miałem, miałem film o backtestach, no i tutaj chciałem jeszcze bardziej to poruszyć, bo to jest właśnie taki istotny etap, na który ja straciłem bardzo dużo czasu. Mnie to bardzo dużo czasu kosztowało i No i to jest dosyć, dosyć ważny element w naszej rozgrywce. I co jest najlepsze, jak dajmy do to, porozmawialiśmy właśnie o tych backtestach i ja wspominałem, że backtesty mogą nie działać, jakby nie mieć takich samych wyników w przyszłości, tak? Ta nasza strategia z przeszłości w backtestach może nie mieć takich samych wyników w przyszłości, no to tutaj od razu pojawiała się reakcja, że ja nie potrafię, no tak jakby troszeczkę przesadzając, że ja nie potrafię jakby kontrolować swoich emocji i z tego względu twierdzę właśnie, że backtesty są niepoprawne, tak? Bo na backtestach po prostu jest bez emocji i powinienem tak właśnie grać bez emocji w trakcie realnych transakcji. Co jest najlepsze, to ta odpowiedź była już bardziej w takim emocjonalnym tonie, w bardziej takim agresywnym, tak? I tu jest taka sprzeczność, bo z jednej strony mówią, że nie powinienem po prostu, nie, nie, nie potrafię kontrolować emocji podczas tradingu i dlatego backtesty są różne od rzeczywistości, tak? Backtest, przeszłość, przyszłość, rzeczywistość jest zupełnie inna i tutaj właśnie nie potrafię kontrolować swoich emocji, a jakby sami w odpowiedzi na to reagują emocjami, reagują większą agresją. No i dlaczego właśnie tak się dzieje? Dlaczego się dzieje, że no jeśli jakby podważasz troszeczkę jedyne źródło doświadczenia młodego tradera, czemu on może zareagować bardziej agresywnie, bardziej tak stanowczo, tak? No dlatego właśnie, że to jest jedyne źródło doświadczenia, jedyna informacja, z którą mogą czerpać i wyciągać wnioski. Jedyne, jedyna informacja. I tak naprawdę w tej chwili, kiedy jakby podważam, podważam właśnie skuteczność backtestów, to jest to odbierane tak, jakbym odbierał im przyszłość. Dlatego, że tutaj już mają ustaloną przyszłość, tak? Już wiemy, że moja strategia zarobi sto procent w ciągu dwóch tygodni, to jest moja przyszłość. Tak właśnie moja przyszłość będzie e, wyglądać. I przychodzi ktoś taki i nagle mi chce ją odebrać. Chce odebrać moją przyszłość, chce odebrać e, moje marzenia, moją nadzieję i moje bezpieczeństwo. Przede wszystkim właśnie tutaj chodzi też o to bezpieczeństwo, bo no już powtarzałem, że, że nas, nasz umysł po prostu chce przetrwać, tak? To jest najważniejsze. A żeby przetrwać, musimy albo mieć nadzieję po prostu, albo mieć już bardzo dobrze zaplanowaną przyszłość. Kiedy to mamy zaplanowaną przyszłość, to jakby mamy zapewnienie, że przetrwamy, tak? Znamy swoją drogę i nasz umysł jest spokojniejszy, jest w stanie, widzi tą drogę i jest w stanie przetrwać właśnie z nadzieją, z tymi myślami, tak? A nagle, e, nagle ktoś przychodzi i jakby chce wymazać tą przyszłość. I to dla umysłu jest e, nie do zniesienia, bo tak naprawdę najtrudniejsze dla umysłu jest pusta przestrzeń. Jeśli istnieje nadzieja, no to to jest w stanie przetrwać, tak? Ale jeśli nadzieja umiera, pozostaje pustka, to jest właśnie coś bardzo trudnego dla umysłu, coś, z czym może sobie nie poradzić. No i tutaj właśnie w tej chwili <laughs> tu mamy taką grafikę, tak? Jak, jak, jak ktoś się wypowiada, że mam backtesty, to jest moje źródło informacji, to jest moje doświadczenie, backtesty są wystarczające, tak, to jedna część po prostu, jedna część naszego umysłu jedzie sobie na wakacje, tak, bo już e, przeanalizowała wszystkie dostępne źródła, a mamy tylko jedno źródło informacji, backtesty, nic więcej nie ma, tak. E, no ogólnie, tak jak mówiłem, z natury właśnie umysł w każdym jakby nowym sektorze chce zminimalizować wydajność, chce, chce zminimalizować zużycie energii. No i po prostu w każdym jakby sektorze trzeba trenować ten umysł, że nie no, w tym sektorze też musimy wydać troszeczkę więcej energii i musimy no, zmusić po prostu nasz umysł stworzyć, zbudować system, który będzie, będzie zmuszać po prostu, który będzie korzystał z większej ilości energii. Tak, no i tutaj jedna część umysłu właśnie jedzie na wakacje, bo już wykonała swoją robotę, wszystkie, wszystkie dane, informacje przeanalizowała, ja już jadę na wakacje, ja już mam wolne, tak? No i wtedy wchodzi druga część, druga część <laughs> naszego umysłu e, zaczyna obronę tego, bo ktoś nas atakuje i ja muszę bronić tego za wszelką cenę. Tamten, tamta część analityczna już sobie dawno śpi, tak? A tutaj ja za wszelką cenę muszę obronić, cokolwiek ty nie powiesz, to i tak to tego nie przyjmę, tak? To jest <laughs> w tym stylu, że a teraz prędko, zanim zorientujemy się, że to nie ma sensu, tak? Po prostu musimy to za wszelką cenę obronić, żadne informacje do mnie nie dotrą, dlatego że bronię swojej przyszłości. To jest właśnie taki największy ból, kiedy, kiedy nasza przyszłość, która można powiedzieć, że jest zaplanowana, nagle orientujemy się, że właśnie, no, że, że ona upada, tak, po pewnym czasie. No myślę, że większość, większość traderów, jak już jest w jakimś tam kolejnym etapie, to widzi, E, widzi swoje jakby pierwsze drawdowny, tak? Widzi e, właśnie śmierć swoich e, strategii, swoich stworzonych systemów i nagle się orientuje, że ta przyszłość, którą jakby sobie zapewnił e, przez różne jakby backtesty, różne, różne, różne strategie, testowanie i tak dalej, nagle ona troszeczkę mija się właśnie z rzeczywistością. I wtedy no, pojawia się jakby, można powiedzieć, taki najtrudniejszy jakby okres, no bo trudność w pogodzeniu się z przyszłością, trudność w pogodzeniu się z rzeczywistością, że nie jesteśmy stwierdzić, jaka będzie nasza przyszłość na, na tej giełdzie, tak? No tutaj mamy mniejszą pewność siebie, no ale większą wiedzę, większe fundamenty, na podstawie których możemy zbudować, dlatego że zobaczcie, gdziekolwiek do banku nie pójdziemy, oni powiedzą nam, że tam zarobimy te cztery procent, zarobimy tak naprawdę jeden procent albo dwa procent, a najlepsze są, najlepsze są właśnie e, informacje telemarketerzy, że zarobimy dziesięć procent na pewno, na pewno, w stu procentach i tak dalej. I tu już właśnie kreują nam przyszłość, że nasza przyszłość będzie tak wyglądać i tyle. I to jest właśnie, dają nam taką pewną informację i, i pokarm po prostu dla naszego umysłu, że tak właśnie będzie. I, no i człowiek do tego dąży, żeby, żeby widzieć tą przyszłość, tak? A już bardziej zaawansowany to wie, że wie za mało i to jest naprawdę bardzo, bardzo takie prawdziwe, bo jeszcze parę lat temu czułem, że mam dużą wiedzę, tak? I, ale jakby im dłużej człowiek w tym jest, tym naprawdę, no ta wiedza oczywiście się powiększa, tak? Ale um, zaczyna, e, te proporcje nagle, nagle się zmieniają. Niby masz dużo wiedzy, ale co, my, uważasz, że coraz więcej powinieneś się uczyć, coraz więcej powinieneś się wi-, coraz powie-, więcej powinieneś widzieć jakby, e, no dlatego, że no każdy dzień jest zupełnie inny i nie da rady przewidzieć, co będzie w przyszłości, jakie będą wyniki, e, jakie będzie zapotrzebowanie na daną walutę. Tego nikt nie wie, banki tego nie wiedzą, bo przecież nie wiedzą, czy ktoś, jakiś klient nie przyjdzie i powie, że chce ileś tam miliardów dolarów e, zakupić, sprzedać, tak więc nikt tego nie wie. Przyszłość nie jest w żaden sposób zapewniona, ale co jest najważniejsze, to, że akceptuje niepewność. Tutaj nie ma przyszłości, nie ma przyszłości przewidywanej, jest pustka i tą pustkę właśnie akceptujemy. Nie wiemy, co tam będzie i ją właśnie akceptujemy. I to jest, myślę, że to jest najbardziej takie kluczowe, dlatego że to pomaga nam utrzymać stabilną psychikę, choćbym, choćby nie wiem co, tak, bo jesteśmy w stanie jakby wszystko zaakceptować. Jeśli akceptujemy niepewność, jeśli akceptujemy e, przyszłość, w której wszystko może się wydarzyć, tak więc e, nasza psychika będzie Emocjonalny stan będzie się wahać, tak? Ale te wahania już będą coraz bardziej takie minimalne, nie tak intensywne, nie tak duże jak we wcześniejszych stanach. No i to wszystko, całe te fundamenty są oczywiście zbudowane na podstawie historii transakcji, na podstawie wielkich drawdownów, spalonych kont, spalonych transakcji, pogrzebanych transakcji i tak dalej, i tak dalej. To już właśnie jest, jest taka, taka różnica. No pamiętam jak ja, jak ja zaczynałem, no to e, tak jak wcześniej tam wspominałem, pamiętam, że Nasdaq szedł cały czas do góry i to po prostu <laughs> mówię, co to jest? W sekundę tutaj można pieniądze zarabiać, nie? No po prostu jestem najlepszy i to było, i to dawało właśnie taką, takie mylne wrażenie, że to jest, to jest bardzo proste, <laughs> nic tam trudnego nie ma. No, no, no bo oczywiście do pierwszych drawdownów, do pierwszych wyczyszczonych kont to się działo, tak więc, tak więc mam nadzieję, że te informacje jakoś pomogą Wam być bardziej troszeczkę otwartym, tak, bo ta otwartość naprawdę jest, jest bardzo potrzebna i, i to, że nie znamy przyszłości na rynku, też jest bardzo ważne i że z tym trzeba się zaprzyjaźnić. To powoduje oczywiście niesamowity stre-, stres, niesamowity strach, niepewność, tak? Ale to jest bardzo potrzebne, żeby to zaakceptować. W przeciwnym razie e, każda świeczka będzie generować u nas e, no, niesamowitą jakby destabilizację, tak, e, psychiki. Po prostu jeśli, jeśli nagle nasza przyszłość e, będzie wyglądać zupełnie inaczej niż tego się spodziewaliśmy, no to ta różnica będzie generować niesamowite emocje i oczywiście będzie miało to wpływ na nasze reakcje. Dobra, tyle. Trzymajcie się.